Witajcie, tu Brodaty Kufel. Ponieważ już jutro premiera Last Epoch, chciałem Wam pokazać, jak w prosty sposób zbudować filtr łupów. Warto zaznajomić się z tą mechaniką, gdyż pomoże Wam ona już od pierwszych chwil w grze. Ponieważ wartości przedmiotów w Last Epoch są bardzo małe, to zupełnie nie opłaca się zbierać je w celu sprzedaży u handlarza. Dlatego warto od razu ukryć przedmioty, które nas nie interesują, a wyróżnić te, które są dla nas wyjątkowo istotne. Przykład będzie dla mojej nekromantki, która opiera się na obrażeniach zadawanych przez sługusy, a co za tym idzie, to one powinny być w dużej mierze wspomagane przez nasze itemy. Nie jest to tak rozbudowany filtr jak na stronach MaxRoll kropka G G czy też Last Epoch Tools kropka com, ale moim celem było pokazanie Wam, jak można zbudować filtr i jakie reguły nim rządzą. A na prostym przykładzie dużo łatwiej wytłumaczyć niż na nawet najdoskonalszym, ale niezmiernie rozbudowanym filtrze. Oczywiście filtr wraz z postępami w grze można modyfikować i starać się dopasować go pod własne potrzeby. Pamiętajcie, to żywy organizm, który będzie ewoluował wraz z naszą postacią. Niemniej mam nadzieję, że to, co teraz Wam pokażę, będzie dla Was dobrą bazą do zbudowania własnego filtra w zależności od potrzeb. Jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście link do filtra zamieszczam w opisie. A teraz, nie przedłużając już, przejdźmy do meritum, czyli do samego filtra łupu w grze. Wchodzimy do niego kombinacją Shift F albo z menu, ustawienia, rozgrywka i na środku mamy filtr łupów. Klikamy Shift, zarządzaj filtrami łupów. Jeżeli po raz pierwszy tutaj się pojawiliście i nie macie żadnego filtra, pojawi się takie oto okienko. Tutaj możemy zaimportować filtr uprzednio skopiowany ze schowka lub skopiować do folderu z filtrami, który w tym miejscu możemy otworzyć. Oczywiście najpierw taki filtr trzeba pobrać na dysk. My jednak stworzymy sobie taki filtr od podstaw. Zatem klikamy Utwórz filtr i utwórz nowy filtr. Następnie nazywamy go i wybieramy ikonę i kolor. Będzie to tylko dla nas rozróżnienie na liście wszystkich filtrów, jakie mamy. Musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej regule panującej w filtrze. Reguły wyżej nadpisują reguły poniżej. Czyli jeżeli na przykład ustawimy, że ukrywamy wszystkie magiczne przedmioty, ale nad nią damy regułę, że mają pojawiać się przedmioty magiczne na przykład na poziomie czterdzieści wzwyż, to w grze wszystkie przedmioty magiczne od levelu czterdzieści wzwyż będą się pojawiać, bo ta reguła jest wyżej na liście. Ok, zacznijmy od najprostszej rzeczy. Ukryjmy wszystkie normalne przedmioty od momentu, powiedzmy, kiedy osiągniemy level piąty. I tak nie chcemy ich nosić. Robimy to poprzez kliknięcie reguła, następnie zmieniamy widoczność na ukryj i robimy dodaj warunek rarity normal oraz zaznaczamy zależność od poziomu postaci od pięciu do stu.
Zapisujemy, dodaj. Teraz wszystkie przedmioty normalne od poziomu piątego, kiedy my będziemy mieć level piąty, są ukryte. To samo zróbmy dla przedmiotów magicznych, z tym, że niech one przestaną się wyświetlać od poziomu dwudziestego. Na końcu zróbmy, żeby od poziomu pięćdziesiątego nie pojawiały się nam też przedmioty rzadkie. Zauważcie, że mówimy tutaj o poziomie naszej postaci, nie przedmiotów. Ok, te podstawowe reguły wyczyszczą nam wszystkie niepotrzebne śmieci. Teraz natomiast dajmy regułę, że chcemy widzieć wszystkie przedmioty egzaltowe, unikatowe i setowe. Szczególnie na początku chcemy wszystkie te przedmioty zbierać. Zatem dodajemy regułę, tym razem zostawiamy wyświetl, zaznaczamy Rarity i ustalamy Exalted, Unique i Set. Tutaj już nic więcej nie robimy i robimy dodaj. Czyli wszystkie przedmioty unikatowe, setowe i egzaltowe będą się nam wyświetlały. Później będziemy mogli to nadpisać, jeżeli będziemy chcieli, konkretnymi regułami. Na razie zostawiamy tak, jak jest. Teraz zróbmy coś ciekawszego. Dodamy teraz regułę, która zmienia kolor wszystkich przedmiotów, które dają plus do dowolnych skilli dowolnej postaci. Według mnie osobiście te przedmioty są na tyle ważne, że warto je zbierać, bo plus do skilla zawsze jest przydatną rzeczą, a jak będziemy chcieli stworzyć inną postać, to zawsze coś już będziemy mieć. Tym razem zamiast wyświetl wybieramy zmień kolor i ustalamy, w jakim kolorze mają się te przedmioty wyświetlać. Następnie dodajemy warunek, w którym wybieramy afiks i tutaj w tym miejscu klikając wpisujemy szukaj poziom. Zobaczcie, że filtr przefiltrował nam już nasze możliwości. I teraz rozwijając po kolei każdą z tych pozycji możemy zobaczyć, że mamy tutaj po kolei różnego rodzaju skille i zaznaczamy je. Ok, małą magią kina żeśmy wybrali sto dwadzieścia afiksów. Następnie robimy dodaj.
Jak widzimy, pojawiła się nowa reguła, która zmienia kolor wszystkich przedmiotów, na których może pojawić się afiks z słowem kluczowym poziom. Kolejną regułą będzie wyróżnienie itemów, które dają bonusy moim minionom. Jak wspomniałem, na tym opiera się moja postać. Tutaj też wasze filtry mogą zacząć się różnić, ale zasada pozostaje ta sama. Zatem wybieramy kolejną regułę, zmieniamy widoczność na zmień kolor, wybieramy sobie konkretny kolor, który nas interesuje, zaznaczamy wyróżnij, wtedy będą wszystkie kapitalizowane litery oraz w dodaj warunek zaznaczamy afiks i w wyszukiwaniu wpisujemy w moim przypadku sługus. Oczywiście w waszym przypadku może być to inny wyraz. Teraz przyspieszę, zaznaczę co potrzeba i widzimy się za chwilkę. Dobrze, mamy tą regułę. Teraz skupimy się na przedmiotach dla mojej postaci. Robimy warunek Class Requirement i zaznaczamy Acolyte. Następnie zaznaczamy, żeby był zmieniony kolor, powiedzmy na taki, i żeby te przedmioty były wyróżnione. Dodajemy. Czyli teraz będzie nam wyświetlał wszystkie przedmioty, które są związane konkretnie z moją postacią. Na koniec zostawiłem sobie regułę odnośnie poziomów szóstego i wyżej afiksów na przedmiotach, które są istotne dla mojej postaci. W tym celu dodajemy regułę, na której zmieniamy kolor, zaznaczamy sobie najbardziej wyrazisty, wyróżniony, a następnie w warunku wybieramy afiks i tutaj zaznaczamy to, co nas interesuje. Patrząc od góry, niech będzie to zaklęcie, życie, blok, odporność pancerz, osłona, mana, sługus, akolitka i dole akolitki. OK. Oraz oczywiście zaznaczamy w warunku w opcjach zaawansowanych, że poziom musi być większy lub równy sześć. W ten oto sposób zbudowaliśmy nasz pierwszy filtr i jesteśmy gotowi na wyruszenie na podbój Last Epoch. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu poradnikowi stworzycie swój pierwszy filtr, a następnie rozbudujecie go według własnego uznania. Jak widzicie, nie jest to tak skomplikowane. Trzeba tylko po prostu trochę przeklikać. A jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Zapraszam do rozmowy w komentarzach pod filmem i widzimy się w świecie Last Epoch. Pamiętajcie, premiera już jutro. Trzymajcie się. Cześć!